Hejcie, witajcie, z tej strony Krukson, a dzisiaj będziemy grać w coś, czego się nie spodziewaliście, bo w Ark Survival Evolved. Tak, w ogóle tu widzicie, jak grałem sobie, ale teraz będziemy mieć nową grę. Zacznijmy więc. Gramy na dodatku Genesis, czyli najnowszym dodatku do Ark Survival Evolved, które jak widzieliście moją łuskę. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać. Staram się. A i ogólnie nie zwracajcie uwagi na przykład sorry. Na przykład tam widzicie takie słupki czy coś. Ja się nazywam Krukson oczywiście. I będziemy sobie grać. No dobra, to będę się nazywał Human. Ogólnie wszystkie dinozaury, jakie będę oswajał, których oczywiście nie widzieliście, będę oswajał na odcinkach, chociaż będę się starał. Jednak te dinozaury, na przykład, jeśli ja oswoję ankylozaura, tak? Ale znajdę ankylozaura na lepszym poziomie, no to raczej już będę ankylo zmieniał sobie czy coś. Nie? Nie wiem, czy mnie na pewno będzie dobrze słychać. Chyba tak będzie dobrze. Sorry ogólnie za to, że tak wolno mi działa. Czasami będą lekkie lagi, ale no niestety takie są wymagania gry. A Ark Genesis możecie pobrać chyba za 160 zł. Chyba. Nie wiem, czy ta cena się nie zmieniła. Na razie będzie bez dźwięku, bo nie wiem, czy to w ogóle wypali i od razu, ogólnie ja już grałem trochę w Arka. Trochę długo. Widzę knura. Oni, knur. Proszę zostawić mnie. Dobra, więc tak. Ja jestem ogarniętym prosem. Też tak mówię. Mam już kilof. Ogólnie jeśli chcecie więcej wiedzieć oczywiście o Arku, wbijajcie na kanał Rizer. A ja właśnie zrobiłem w Majtasy, bo raptor tutaj jest. Kilka raptorów. Dwa z tego, kilka raptorów. O, jeszcze ten nowa tacha tych. No nie rzuca.
Ówki pewnie się zaraz rzucą. O, Dilo. Ho, ho, ho. Więc jak widzicie, to nie jest łatwy dodatek. To naprawdę nie jest łatwy dodatek do tej gry. Więc dobra, szybko teraz pyk, pyk. I idziemy stąd jak najszybciej, bo dostajemy obrażenia. Spore obrażenia. Z tego co widzicie tutaj. Au, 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 au. Uciekliśmy. Te raptory tutaj zabiły te z tego, czy? Nie, te z tego zabiły raptory. To spoko. Dobra, teraz mamy dosłownie kilka sekund, żeby wydobyć pyk. Stąd możemy wziąć na przykład strzały, Lazarus, przepis. Lazarus Chowder. O, jeszcze z Deodonem się biją, nieprzyjemnie. I do widzenia. O nie, nie mam staminy. Więc jak widzicie, gra nie jest zbyt łagodna. O, złamana kość. I żegnamy świat. 3, 2. Więc jak widzicie, ta gra naprawdę nie jest łatwa, ale z wami będę chciał przejść całą tą grę. Dosłownie całą. Jednak na razie będziecie to oglądać na poduszce, to znaczy tutaj jest poduszka, tutaj jest mój telefon, a tutaj jest ekran. Nie tu. Ale za niedługo może będzie na czymś innym, na przykład na dwóch poduszkach. Czy coś. Jeśli słyszycie jeszcze kogoś śmiech, to przepraszam. Jeśli będziecie widzieć mojego psa, który będzie gdzieś szedł, to też przepraszam, ale na razie leży u mnie na wersalce. Sofie. Cokolwiek. Zrespimy się na oceanie. Może nam dopisze szczęście i akurat będzie gdzieś obok. Takie fajne coś tylko. Chyba tego nie ma. Tutaj chyba na tej wyspie jest jakaś misja, nie wiem. Ja grałem w tego Arka, w Genesis. Troszeczkę, bo troszeczkę. I powiem wam tak, tutaj jest dużo rzeczy. A i ogólnie zapytacie się, ej, ale na przykład jeśli ja mam Genesis i jestem właśnie tutaj, gdzie ja, tak się stąd wydostać. To jest bardzo łatwe. Na przykład możemy iść na biom wulkaniczny, na którym nie przeżyjemy długo, ale teraz bardziej chcę wam pokazać samą grę, a dopiero najpewniej w następnym odcinku, jak już będę cokolwiek miał, to będziemy sobie już grać, bo raczej będę już wtedy miał jakieś podstawowe EQ i będę miał może z 10. poziom. Nie chcę więcej grać, bo no. Ale oczywiście dinozaurów nie będę wam Nie będę oswajał żadnych dinozaurów, no bo wszystko chcę robić raczej na nagraniach. Nowych zwierząt nie wiem, czy wam dzisiaj pokażę. Możliwe, że wam pokażę Magmazaurusa. Możliwe. Bo to jest taka duża bestia, ognista, jak po samej nazwie słychać. Film ma już 7 minut, wow. A my nic nie zrobiliśmy. I Magmazaur to w sumie taka jedna z najsilniejszych w ogóle bestii. A, i jeśli pod odcinkami będzie na przykład pisanie: ej, Krukson, złap Argentavisa, jeśli oczywiście tak w ogóle ktoś wie, co to jest, bo nie wiem, czy oglądaliście jakieś inne serie, na przykład u Bilatisa albo u Rizera. Jeśli ktoś mi tak napisze, tutaj nie da się tego oswoić. Więc, no niestety, ja zbieram uda. No więc niestety, jeśli będziecie chcieli, żebym polatał sobie na Argentavisie, to dopiero jak będę grał w Ark Extinction, bo też seria się pojawi, spokojnie, ale na razie sam gram sobie, żeby cokolwiek tam zrobić i żebym w ogóle się jakoś doinformował, jeśli chodzi o te gry, bo niby gram w te gry, tylko że ja jestem bardziej takim człowiekiem, ej, jest gra, hehe, umiem w nią grać. 100%. Zrobimy sobie już morta, zrobimy narkotyki, spokojnie, tutaj nie ma żadnych złych rzeczy, jeśli chodzi o właśnie narkotyk, to po prostu jest do usypiania dinozaurów, więc spokojnie, w tej grze nie ma nic złego dla dzieci. Chyba. Powiedziałem chyba, jeśli coś będzie, to proszę się do mnie nie zgłaszać, bo ja nie wiem. Nie, ja sobie w to gram i tyle. Dobra, ja dalej, ja tak zawsze robię 200 wagi i chyba dalej lecę sobie w cokolwiek. Oczywiście pewnie dużo ludzi nie będzie wiedziało nawet, co to jest Ark czy coś. Ale spokojnie, ja będę chciał wytłumaczyć wam tą grę na każdym dodatku poza Scourge FM, bo go nie mam. Niestety. Dobra, mam już jakiekolwiek wyposażenie. Jeszcze ja bym chciał sobie zrobić... W sumie nie wiem, co bym chciał jeszcze sobie zrobić. Dobra.
Helena, tak, bo ona, on, nie wiem w sumie, czy to jest on, czy ona. To jest HLNA, czyli Helena. Tak sobie to ochcił Riser i kilka innych ludzi, to znaczy, no to w sumie jest Helena. O Chryste, będzie teleportation. Ludzie, widzicie właśnie teleportację. Po raz drugi. Bum, bum, bum. Więc nawet możliwe, że będzie coś jeszcze w tym odcinku więcej niż tylko teleportowanie się z miejsca na miejsce, umieranie 10 razy, znowu teleportacja, umieranie 10 razy, znowu teleportacja, umieranie 10 razy. Sorry, jeśli mnie dobrze nie słyszycie. Jak mówiłem, to się nagrywa wszystko obok poduszki, a ja nie mogę obok poduszki siedzieć, bo nie mam jeszcze maski takiej albo worka, żebym mógł jakby pokazać siebie, ale bez mojej twarzy. Tak. Krukson wszystko dobrze wyjaśnił. 100%. 100% legit. Bardzo za to przepraszam. Tu kichnęła moja mama. Bardzo przepraszam za ten odgłos. Jeśli ktoś się w tej chwili wystraszył, to albo nie wiem, cokolwiek zrobił, to niech napisze w komentarzu. Spokojnie, mnie to też wkurzyło. Więc no. O, Fiomia na szóstym. Tu, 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 tu. Chodź tu, Fiomio. Fiomia, chodź, ja chcę tylko skórę. Ja chcę tylko skórę, mięsa nie będę brał. Tyle. Czy coś. Nie, w sumie jak Fiomię uspokoić, żeby na chillku se siedzi. Na chillku. Dobra, zbieramy cię. Bum, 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 zbieramy Fiomię cię. Ogólnie jeśli chodzi o statystyki, jakie ja tutaj mam, 8 razy timing, 4 razy surowce i 4 razy exp. Bo normalnie tyle z Fiomi nie dostaniecie, skoro nigdy w życiu. Próbowałem. Dostawałem chyba z 40 max. Pałkę sobie odblokuję. Ona jest całkiem spoko. Ona jest całkiem spoko pałką. Dobra, i teraz musimy przeżyć. Najważniejsze w tej grze to przeżyć. Naprawdę. Tu wcale nie chodzi o to, żeby mieć 10 tysięcy dinozaurów. Nie! Wcale nie chodzi o to, żeby się rozwijać. Nie, tu chodzi o to, żeby przeżyć. No i dosłownie wszędzie, jak tylko pójdziesz, to jest niby najłatwiejszy biom, tak? Szczerze, na wulkanicznym już jest, chociaż jak dla mnie łatwiej.
Do widzenia, teraz pyk. Możecie pisać ogólnie, gdzie ja mam się osiedlić tutaj. Czy ja mam tutaj właśnie się osiedlać, pewnie tutaj jakoś wybuduję swój pierwszy dom, nie wiem, gdzie jest Dilo. Tutaj jest, bo to potocznie się nazywa Dilo. Także ludzie tak to nazywają. Do widzenia. Moje ręce są silniejsze od dzidy. O Boże, ale był zielony. Szkoda, że nie oswoiłem. No dobra. Nie oswoiłem. Przynajmniej będzie na skórę. Będę mógł następne dwa poziomy dodać. Wagę. W ogóle jeśli pytacie się, czemu ciągle dodaję wagę, waga jest bardzo potrzebna, na przykład do przenoszenia różnych surowców, na przykład kamienia. Nie wiem, po co kamień mi, ale kamienia. Kamień bardzo przydatna rzecz. Jeśli <coughs> Aha. Wiecie co? Może ja zakończę już ten film i po prostu sobie jakby zrobię coś już w tej grze. Nie wiem, zrespiłem się w ogóle na oceanie. Zrobię coś po prostu w tej grze i zobaczymy się w następnym odcinku jutro. Myślę, że to będzie spoko, bo ja chciałem wam bardziej pokazać tą grę, aniżeli jakoś ten, ale szybko skoczę jeszcze do wody, bo chcę wam może jeszcze pokazać tego nowego stworka, tego żółwia wielkiego, takiego Megachelon chyba się nazywa. Ogólnie jeśli się pytacie, nie wiem, jak to oswoić. Latałem przy nim, spuszczałem na ławicę. O, Megachelon tutaj jest. Spokojnie, on wcale nie wygląda tak. O, on tak jest. O, to jest jego pisio. On jest ogólnie stworzeniem neutralnym. Jeśli go zaatakujemy, on też nas zaatakuje. I on chyba daje w ogóle nam powietrze tutaj. Chyba. Tak, on daje nam tutaj powietrze. Ma 6 nóżek. Nie jest on zbyt szybki, jak widzicie. Ma taką muszlę, na której jak wyjedzie tutaj, to będą mu drzewka rosły po jakimś czasie. Megachelon, chodź tutaj. Jeszcze chcę cię pokazać od tego, no. Od przodu. Nie pokażę wam statystyk, bo nie chcę cheatować jeszcze. Kiedyś wam pokażę. O, to jest Megachelon. Bardzo ładny buźka. No więc to, był z wami Krukson, to był pierwszy odcinek z Ark Survival Evolved Genesis. Co ja przed chwilą powiedziałem, nie wiem, więc tak. Miłego oglądania. Ja sobie tu zginę. O. Miłego oglądania.
I co? Pa, pa! Tutaj jeszcze macie obrazek.